Dzień dobry. Ja nazywam się Rafał Pniewski. Prowadzę ten cykl premiery filmowe Okiem Psychiatry. Z zawodu jestem psychiatrą, jestem psychoterapeutą psychoanalitycznym i zajmuję się filmami tymi, które pokazały się niedawno na ekranach naszych kin albo na platformach streamingowych. Dzisiaj powiem kilka słów, komentarz z psychoanalitycznego punktu widzenia, kilka słów o filmie Pod wulkanem w reżyserii Damiana Kocura.
Куди йти? Ти мені, ти будеш показувати дорогу.
А що далі?
Подивимось.
Ten film, międzynarodowa obsada, międzynarodowa produkcja, reżyseria Damian Kocur, tak jak wspomniałem, polski kandydat do Oscara, właściwie kandydat wpisany na listę pełnometrażowych najlepszych filmów międzynarodowych. Film, no cóż, opowiada o rodzinie uchodźców, Ukraińców, którzy w czasie wakacji na Teneryfie dowiadują się, że ostatecznie w Ukrainie wybuchła wojna. Spodziewali się tego wcześniej, bo napięcia narastały, ale samo ogłoszenie wybuchu wojny zastaje ich właśnie tam. I oto mamy w filmie opowiedzianą historię ludzi, którzy nagle znaleźli się w czymś w rodzaju pułapki, bo status uchodźcy, nawet jeżeli jest to na Teneryfie, nie jest czymś miłym. Niezależnie od tego, w jak pięknych okolicznościach by to było, albo jak dużą pomoc otrzymywaliby uchodźcy, i mam na myśli tutaj uchodźców w ogóle. W tym filmie zresztą ta ukraińska rodzina to nie są jedyni uchodźcy, tam również występują i dosyć istotną rolę grają uchodźcy z krajów afrykańskich. Ale wracając do głównego wątku, niezależnie od tego, gdzie znajdą się uchodźcy i jak dużą pomoc by otrzymywali, ta sytuacja jest dla nich niekorzystna. Niekorzystna to może mało powiedziane, jest po prostu bardzo zła, bo oto mamy do czynienia z ludźmi, którzy nagle stracili wszystko, stracili swoją ojczyznę, swój stan posiadania, stracili swoich bliskich, stracili możliwość mówienia w swoim języku, stracili swoją kulturę, są oderwani od po prostu wszystkiego, co ustanawiało do tej pory ich poczucie stałości, bezpieczeństwa, przewidywalności, potwierdzało ich, ich tożsamość. I nie dziwmy się, że nie są oni bardzo szczęśliwi czy bardzo zadowoleni, nawet jeżeli mogą mieszkać za darmo albo mogą dostawać za darmo posiłki w restauracji. Ich stan psychiczny jest po prostu zły i napięcia między nimi narastają. Zatem ten film to również opowieść o tym, jak w takiej kryzysowej sytuacji mogą rozpadać się dotychczas pełnione role, czy takie role, do których jesteśmy przyzwyczajeni na co dzień, które wydają nam się oczywiste. To są role chociażby zawodowa, rola w rodzinie, bycie ojcem, bycie partnerką dla mężczyzny, bycie dorastającą nastolatką. W tych innych niż zwyczajne, po prostu nienormalnych okolicznościach wszystko się zmienia i funkcjonowanie dalej w tej samej roli może się załamać. Tu nasi bohaterowie starają się trzymać w tych swoich rolach, nawet starają się dalej funkcjonować w roli w sumie turystów, którzy zwiedzają Teneryfę, ale pod spodem dobrze nie jest. I to, że dobrze nie jest, widzimy czasami w różnych wybuchających sprzeczkach, w płaczu małego chłopca, tego najmłodszego syna w tej rodzinie, w różnych zamyśleniach się córki nastoletniej. Ona zresztą jest taką najbardziej pierwszoplanową postacią, co myślę też ma znaczenie, bo jest to pytanie o to właściwie, jak, jak to jest z wchodzeniem w ten, nazwijmy to, dorosły świat, dorosły tak przygotowany przez poprzednie pokolenia, przygotowany tak, że w Ukrainie toczy się wojna i mamy kryzys uchodźczy, ale też świat ten dorosły pełen uniwersalnych, powiedziałbym, zjawisk, które są po prostu mało przyjemne. Ten film zresztą w odbiorze jest mało przyjemny i taki po prostu on ma być.
Це відео так страшно. Я сьогодні бачила, як там мами виїжджають з дітками.
Is everything okay?
Yes. I just want to be alone. Sorry.
Смешно очень. Классно время проводишь. Рома! Рома,
A to, że jest mało przyjemny, wynika z tego, że reżyser z całą ekipą zaprasza nas do śledzenia losów tej rodziny i paru innych postaci. Śledzenia w sposób dosyć specyficzny. Mianowicie raz za razem jesteśmy, my widzowie, postawieni w sytuacji obserwatorów scen pełnych napięcia, ale takiego niedopowiedzianego. Kiedy nastolatka z tej rodziny jest w jakimś sensie zaczepiana, a trochę zapraszana do czegoś w rodzaju wspólnej zabawy, skoki do wody, przez dziewczyny takie w jej wieku, stamtąd, z Teneryfy, to nie wiemy, do jakiego stopnia jest to zaproszenie do tej wspólnej zabawy, a do jakiego jest tym już coś takiego przekraczającego granice, trochę takiego przemocowego. To samo dzieje się w różnych sytuacjach takich spotkań z przypadkowymi ludźmi, na przykład z młodymi mężczyznami, którzy tak postawili swój samochód, że nie może, że ta nasza rodzina pojechać dalej. To napięcie w ojcu, który tam ich zaczyna, powiedzmy tak słownie poszturchiwać, żeby ustąpili mu miejsca, jest podyktowane nie tylko tą sytuacją, ale też jest podyktowane tym, że on sam czuje się zakleszczony tam na Teneryfie. Z jednej strony jest wojna i strach wracać tam, gdzie wojna się toczy i jest potrzeba chronienia rodziny i chronienia po prostu samego siebie. Z drugiej strony prawdopodobnie powinność, kiedy dowiaduje się, że jego przyjaciele zaciągają się do wojska czy idą na front. Ale w tym wszystkim jeszcze wcale to nie jest takie proste, żeby tam do Ukrainy się dostać i stan unieruchomienia, stan bezczynności jest po prostu nieznośny. Zatem w nim narasta to napięcie i to pouczanie, powiedzmy, tych młodych mężczyzn jest takie prowokujące, no to oni sprowokowani ruszają z tego samochodu w stronę tych naszych bohaterów i tutaj można powiedzieć, no niby nie, nie kończy się na jakiejś rozróbie, krew się nie leje, ale jednocześnie jest nieprzyjemnie. Tak samo nieprzyjemnie jest, kiedy uchodźca z Afryki podchodzi do rodziny i chce sprzedać bransoletki. Taka typowa scena. Uchodźca z Afryki, który sprzedaje jakieś gadżety. I w tej chęci sprzedania jest pewien nacisk, tak jakby oni musieli kupić, oni przymuszeni, czują się przymuszeni do tego, żeby kupić, więc odmawiają. Też napięcie między nimi narasta. Roman, czyli ten ojciec rodziny, mówi: słuchaj, już kupiliśmy taką bransoletkę od twojego przyjaciela. Na, ten, na to ten czarnoskóry mężczyzna odpowiada: chwila, znasz mnie? Skąd wiesz, że to akurat mój przyjaciel? I robi się bardzo niefajnie. Pomyślałem o tej scenie, że ona w ogóle opowiada o tym, że wszyscy jesteśmy uwikłani w pewne takie mm, społeczne, może też komercyjne konieczności, gdzie mamy odgrywać rolę, y, rolę tego, który sprzedaje bransoletki, chociaż nie wygląda na to, żeby to była praca jego życia, żeby kochał to robić, rolę tego, który ma wysłuchać tej oferty sprzedaży, ale to nawet mamy akwizytorów dzwoniących do nas, wysłuchać, chociaż nie chcemy tego słuchać, bo chcielibyśmy po prostu siedzieć spokojnie i pić, co tam nam do stolika podano i sobie jeść i spokojnie rozmawiać.
Zatem pod tą fasadą, że niby wszystko jest w porządku, jest jakoś nieprzyjemnie. To nawet dotyczy spędzania wakacji, tak jakby było coś takiego z góry określonego, co to znaczy być na urlopie i jak należy się bawić i gdzie należy pojechać. Wszystko jest z góry powiedziane, nawet ten, kto wynajmuje samochód, opowiada dokładnie, jak ci turyści, ta rodzina mają zwiedzać wyspę Teneryfę, chociaż właściwie są wolnymi ludźmi, ale z góry już mają wszystko zaplanowane. A propos tego, znasz mnie, napięcie też pojawia się między rodziną ukraińską i rodziną rosyjską i nic dziwnego, bo wybuchła wojna, Rosjanie są w tym momencie wrogami. Z punktu widzenia Rosjan być może Ukraińcy też są wrogami, ale to być może chciałbym zaakcentować, bo ci ludzie się nie znają, te, te dwie rodziny. Gdyby nie odzywali się w swoich językach, być może w ogóle nie rozpoznaliby siebie w jakikolwiek inny sposób, jak tylko jako mieszkańców pewnego hotelu na Teneryfie spędzających tam urlop. Ale ponieważ odzywają się i jedna rodzina mówi po ukraińsku, a druga po rosyjsku, to od razu zostają zidentyfikowani jako ci, którym można postawić pewien zarzut, co najmniej delikatnie mówiąc, i jako ci, którzy wrogo patrzą i na których też wrogo się patrzy.
Смешно очень. Классно время проводишь.
Czy wy mnie znacie? Można by zapytać z jednej czy z drugiej strony. No nie, oni nie wiedzą, kim oni są. Oni nie wiedzą, jakie mają poglądy polityczne i w ogóle jakimi są ludźmi. Natomiast są od razu etykietowani jako ci wrodzy, jako ci niewłaściwi z racji przynależności do określonej, powiedzmy, grupy etnicznej. To tutaj jest grupa językowa, natomiast jak wrócimy do czarnoskórych czy skośnookich imigrantów przybywających do Europy, no to jest to też takie etykietowanie ludzi, którzy są po prostu inni etnicznie, inni kulturowo i no, u bardzo, bardzo wielu osób budzą z racji chociażby koloru skóry dużo wrogości, dużo niechęci. Zatem myślę, że tytuł Pod wulkanem można czytać nie tylko w taki sposób, że to jest Teneryfa, gdzie jest wulkan Teide, nie tylko w taki sposób, że mm, tuż obok w jakimś sensie wybuchła wojna i zaraz może dotyczyć nas wszystkich. Myślę, że też można czytać jako w ogóle stan, w którym jesteśmy, stan nieustającego napięcia. Ja myślę, my ludzie w ogóle, nieustającego napięcia, różnych animozji, które dzieją się między nami na poziomie sąsiedzkim, na poziomie między dzielnicami, między miastami, czy wreszcie między krajami. To są napięcia, które tak narastają, narastają, gromadzą się, różne uprzedzenia, niechęci, zaszłości i tak dalej i prędzej czy później będzie wybuch.
Wybuch w tym filmie jest zaznaczony bardzo dobrze fajerwerkami karnawałowymi. Bardzo dobrze, ponieważ te dźwięki eksplodujących rakiet, tych wybuchających, eksplodujących rakiet właśnie, nomen omen, to są rakiety, rakiety jako race, te fajerwerki w czasie karnawału, jak i rakiety te, które służą zabijaniu ludzi. Te dźwięki są po prostu nieznośne, kiedy ogląda się to w kinie i słyszy się to w kinie. Myślę, że wynika to z tego, że jesteśmy jako widzowie poprowadzeni przez ten film w taki sposób, że napięcie również w nas narasta i to coś nieprzyjemnego i kiedy słyszymy już te strzały karnawałowe, to faktycznie trudno, nie chce się tego słuchać. To jest po prostu bardzo, bardzo niedobre. I to złożenie wybuchu wojny i karnawału, który jest na Teneryfie, daje do myślenia, bo oczywiście można w tym zobaczyć kontrast taki, że tu ludzie się bawią, a tam ludzie walczą, ale myślę, że to nie, nie tylko o to chodzi. W każdym razie ja byłbym skłonny mm, odczytać w tym jeszcze jedną rzecz, mianowicie taką ludzką potrzebę, żeby czasem postawić świat na głowie. I czasem to jest w formie zabawy, gdzie są zawieszane wszelkie normy, reguły, nic nie obowiązuje, można odwracać rolę, można być kimś innym, można sobie na wszystko, powiedzmy, pozwolić, takie rozhamowanie. To, co nazywamy w psychoanalizie superego, a w, nazwiemy też po prostu obyczajem, normą społeczną i tak dalej, to nagle zostaje zniesione. I tak samo jest na wojnie, tylko że w sposób taki, który wyzwala wszelkie niszczycielskie impulsy. Tam też prawa są zawieszone i tam też wszystko staje na głowie. Tam też nagle trzeba być w innej roli, albo jest się poniekąd przymusowo obsadzonym w innej roli, bo na przykład jest się wrogiem, kimś takim, kogo należy eksterminować. Zatem tu karnawał, tu wojna, dwie ludzkie sprawy prowokowane przez ludzi, tak jakby było potrzebne coś w rodzaju rozładowania albo katarzis, takiego uwolnienia. To uwolnienie albo w formie właśnie karnawału, albo uwolnienie w formie wojny, która wybucha. Wybucha, no bo napięcia się gromadzą, a, na, a gromadzą się, kiedy mamy różne niedopowiedzenia. Rodzina stara się trzymać i oni też między sobą mają taki układ, że z jednej strony właściwie tam nie pada słowo wojna. Tam są pytania o to, czy, czy jest powerbank w plecaku. To pojawia się na tyle często, jakby ten powerbank też coś oznaczał. Może na przykład, czy masz jeszcze siły, żeby w ogóle w tym wszystkim być? Ale jednocześnie ten stan takiego wyczekiwania i już wspominanego przeze mnie napięcia cały czas jest wyczuwalny między nimi i, i to wszystko jest po prostu na granicy, że zaraz, że zaraz wybuchnie, że zaraz będzie niefajnie. I zresztą takie wybuchy w postaci kłótni między, między tymi osobami z rodziny w tym filmie są.
Bezsilność w takiej sytuacji jest czymś nie do wytrzymania. Scena, w której ukraińska rodzina już wie, że musi zostać na Teneryfie, bo tam właśnie wybuchła wojna, tam w Ukrainie, a otacza ich korowód tańczących karnawałowo, karnawałowo ludzi. No to jest scena, która pokazuje ich właśnie bezsilność, unieruchomienie. Rzeczywiście ten wtedy taniec wokół nich to po prostu jak z koszmarnego snu, gdyby pomyśleć o tym, w jakim oni są wtedy stanie psychicznym. Bezsilność jest też na tyle nieznośna, że wydaje się, że wbrew jakiemuś instynktowi samozachowawczemu, wbrew nawet zdrowemu rozsądkowi, mężczyzna, główny bohater, Roman tej rodziny, on decyduje się zaciągnąć do wojska. I tutaj powodów jest oczywiście wiele, wiele, wiele można by wymieniać, można też dyskutować o tym, jak to jest z tą wiarą na przykład, że pójdziemy na front i nic nam się nie stanie, bo wszyscy, którzy idą na front, wierzą w to, że raczej przeżyją. Jak to jest ze wspieraniem tych bohaterów, którzy idą na wojnę, których wysyłamy na bardzo, bardzo prawdopodobną śmierć, ale też myślę, i tutaj to chcę podkreślić, że już zaciągnięcie się do wojska może być lepsze niż czekanie, takie trwanie w zawieszeniu, gdzie nie wiadomo właściwie, czy za chwilę wrócę do domu, czy muszę się osiedlać już tutaj na Teneryfie, a w ogóle co ja będę dalej robić, kim ja będę, jakim językiem będę mówić. No to jest ta sytuacja ludzi, którzy wyrwani ze swojego kraju są nagle w nowych okolicznościach i nawet jeżeli jest to wyspa wiecznej wiosny, to te okoliczności są, nie, nie, one, one nie łagodzą bólu, one nie łagodzą utraty, one, one nie łagodzą, nie łagodzą frustracji. Tyle w tej opowieści, komentarzu, psychoanalitycznej recenzji filmu Pod wulkanem. Film warty obejrzenia. Reżyser trochę zaryzykował, podejmując temat taki, powiedziałbym, no, społecznie ważny. Zaryzykował być może oskarżenie, że chce na tym się podwieść, ale, ale wyszło to rzeczywiście dobrze. Psychologicznie pokazane jest to w sposób taki, który buduje to coś nieprzyjemnego w nas i to właśnie o to doświadczenie czegoś nieprzyjemnego, myślę, w dużym, dużym stopniu w tym filmie chodzi. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Okiem psychiatry o filmowych premierach.
А що далі?
Подивимось.